Dzień dobry, dzisiaj kolejny vlog. Właśnie przebieram Kolinka, bo zobaczcie, strasznie się ślini. No. I tutaj mam taki fajny pajacyk z Hemy. To jest taki sklep tutaj w Holandii. Bardzo fajne ubranka tam mają. Jestem gotowy, powiedz. Mogę dalej się ślinić. Ops. Mogę dalej się ślinić. <laughs> Mój aniołek. Nie zwracajcie uwagi na mój głos, bo jestem trochę przeziębiona. Jestem trochę przeziębiona, ale już na szczęście mi przechodzi. Z Kolinkiem też 2 dni temu mieliśmy trochę stresów. Colin miał 40 stopni gorączki. Na szczęście udało mi się zbić gorączkę czopkami. Nie jest chory ani przeziębiony, po prostu idą mu ząbki i wiadomo, że często jak idą <laughs> ząbki, to się śmiejesz do lustra, jak idą ząbki, to występuje też gorączka u niemowlaków. Na szczęście już jest wszystko ok, ale widać, że ząbki już coraz bliżej, bo Colin ma takie momenty, że już naprawdę nie wie, co ma wsadzić do buzi, nie wie, co ma ze sobą zrobić, bo widać, że tak go to irytuje. Tu? Zobacz. Zobacz. Tu, a teraz tu jest mama. Ja się zbieram do sklepu, bo słuchajcie, mam takie głupie przeczucie, że tutaj w Holandii za niedługo też wszystko będzie wykupione i będziemy mieli duży problem. Chodzi o to, że przez tego wirusa naprawdę sytuacja zaczyna wyglądać nieciekawie. Wszystko w sklepach powoli zaczyna być wykupione i po prostu nie mogę pozwolić sobie na to, żeby zabrakło mi mleka w domu dla małego. Dlatego jadę teraz wykupić wszystkie mleka, które mają w sklepie. Sławkowi też już pisałam, żeby kupił, bo no niestety tak to na ten moment wygląda i myślę, że będzie coraz gorzej. No tak, zakupy zrobione. Tak jak myślałam, większość już była wykupiona. Kupiłam tylko 2 mleka i tutaj jakieś płyny do płukania, do małego, do prania. I kupiłam pizzę. Zjemy sobie z Waneską. Tak, zakupy życia. Jakaś nowość z Liptona. Zobacz, Waneska, wziąłem, czy też masz. Wzięłam małemu jeszcze smoczek. No i tak, płyn do płukania, płyn do prania i 2 mleka, no bo niestety więcej nie było. Wow, ale mamy ucztę. Miałam. Smacznego.
Dzięki.
Dzień dobry! Dzień dobry, aniołku, wyspałem się? Wyspałem się?
Up. Nie wolno jeść kamery. Nie wolno, Bibi. No. Bibolina. Tak, moi drodzy, żarty się skończyły.
Ponieważ strzelił dwa gole, dzięki którym Rojiblancos doprowadzili do wyrównania. Liverpool prowadził 2-0.
Ała!
Po trafieniach Wijnalduma i Firmino wydawało się, że awansują gospodarze.
Ej, Colin! Ty urwisie mały! Tak na poważnie chciałam wam powiedzieć, że żarty się skończyły. Dzisiaj byłam... Chodzi o to, że ludzie po prostu wariują i wykupują wszystko, co jest na półkach w sklepach. Dzisiaj też byłam kupić właśnie zapas mleka, bo jeżeli sytuacja będzie wyglądać tak jak we Włoszech aktualnie, no to będzie nieciekawie. Tak, zapas mleka zrobiony. Jakby coś, to jesteśmy bezpieczni. Dobra, robimy żel do dezynfekcji, bo wszędzie są wykupione. I tutaj mam przepis. 1/3 szklanki wody, 230 ml spirytusu, 10 kropli gliceryny, 2 krople wody utlenionej i olejek zapachowy, ale to jest opcjonalnie, my tego nie będziemy robić. Tutaj mamy glicerynę, wodę utlenioną, spirytus i takie plastikowe buteleczki. Dałam od razu całą szklankę, to będzie potrójna porcja. I teraz tak, woda już jest 230 ml spirytusu, czyli nie mamy tyle. Już jest źle.
Czego nie masz?
Bo spirytusu jest 500 ml, a na jedną porcję potrzeba 230 ml.
To masz mieć?
Czyli możemy zrobić dwie porcje. Dobra, cała, cała butelka spirytusu. O, bo wiesz, ile tego będzie?
To co? To się
Zapasy na cały rok. Tak, zapasy dezynfekcji mamy zrobione. <laughs> Co ci tata robi? Aaaa! Aaaa! Uciekamy! Aaaa! Uciekamy! Aaaa!
Hehe.
Ale zabawa, co? Ała! Jak on mnie szczypie!
Ale dropie. A ma obcięte pazurki.
No, obcięte masz pazurki i dalej drapiesz, co?
La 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 la.
Tak, już jest pół do 11. Colin jeszcze nie śpi. Ja teraz skończyłam sobie robić paznokcie. Takie zwykłe paznokcie na szybko, bez żadnego koloru. Jest to po prostu żel budujący Victoria Finn, numerek 11 i matowy top. Jutro dokończę sobie drugą rękę. I na dzisiaj to już by było tyle. Jutro też jeszcze chyba będę nagrywać vloga, ale zrobię z tego dwa osobne vlogi. Także na dzisiaj już Wam bardzo dziękuję i widzimy się w kolejnym vlogu.